Jak nie, to jadę do domu.
Witam serdecznie z rynku z Grajewa.
No kurwa. Sam do domu. Tak.
Rano, a tutaj już gołębie są rozrywane.
Gdzie ty masz te
Tutaj winerkę pan kupił.
Nerki dobrze, krymy dobrze w miarę idą.
No, Krym jeszcze, no.
No te kurwa krymy.
130 zł dał.
Wiesz, kurwa, dobrze jak dobrze. Weź wychowaj.
Minus 7 stopni jest. Rano patrzyłem. Ja trochę przepraszam, bo trochę mnie złamało, także głos może być niewyraźny. Tutaj są takie winery. Winery 300 zł para. Fajne na ciemnych obwodach. Głowy już takie głowy już takie łamane.
Nie za parę.
Rostka
Samiec?
300 para.
Oj, nie będę kłamał, bo tu kolega jest. A, o jest. Chyba 200, tak, Krymek?
Tak.
200 zł krymek czerwony.
Tak. Dwie stówy.
Wywrotek 200. Mamy dwie stówki, taki wywrotek czerwony.
Co?
<coughs> A motyle?
Tamten ma ten, jak się ma.
A motyle?
Marka z Augustowa tego, tak?
A
No.
A co on?
To ty jego znasz, tak?
motyle jaka cena?
Znam, kurwa.
Motyle jaka cena?
A twoja klatka pusta, tak?
3 stówy, 3,5 stówy, co?
3,5 motyle.
A, ty masz.
Motyle 350 mamy.
Winerki to oni wszędzie idą, nie? Oni takie są. Oni nieduży gołąb, kurwa.
I słabsze, i lepsze idą, i słabsze idą też.
Tak. Najwyżej trochę opuści.
Ty, a teraz jakieś kurwa modne takie winerki, takie łapciate dziobki takie średnie.
Nie wiesz co.
No, takie z koronką.
Jeszcze z koronką, tak?
Tak. Temu nie mam winerki. Samica nie lepsza młoda. Te co ja mam.
300 zł taki winer.
Ja mam samca pierwszy, mój samiec to jest tego. Tego kurwa. Mówił go samiec. Olka, Tolka.
Tolka, tolka.
Tak, samiec jest jego, a samica mojego chowu. I oni mi dają dobre młode. Nie zawsze, kurwa. Czasem wyjdzie jakiś trochę inny, nie? No, ale ogólnie są w miarę, nie? Nie są tam najgorsze, nie? Winerka też najlepiej, żeby ją przytrzymać do wiosny, nie? Jak ona rok ma, nie? Tak do dwóch wtedy ona samo, kurwa, te oczy robi się takie, nie? To wszystko, nie? Bo tak po młodym to też ona jeszcze...
Cześć, Zbyniu. Zimno w rękę. Tu mam newka jakaś jest. Koweńska. Newka koweńska z czubkiem.
Zimno w ręce. 5 stycznia. Pierwszy filmik w tym roku. Tu jest jeszcze para krymów, widzę i para bocianów. Ale nie ma tutaj sprzedającego. Także nie powiem wam, jaka cena. Jeszcze maściuk jakiś mały jest. Tu są, można kupić karmniki, pyłki, akcesoria, witaminy, zboże.
Nie spierzone?
Tutaj też taka winereczka jest. Fajna. Ile taka?
Dwie stówki?
Dwie stówki. Fajne winery.
Kurwa to tak.
Czekaj, szum. Fajne winery. Mamy, tylko oczy się świecą. O. Trochę zaostrzyłem. Po 200 zł sztuka, tak?
Te 150, to młodziaki.
Te 150 mamy, po 150 takie winereczki. Tutaj po 200.
Brewka ma mocno.
Może kolego numer telefonu chcesz podać, czy co?
Głowa fajna.
Możesz podać? No to proszę.
Dwie stówy.
600
Bez
600 399 127.
399 127.
Proszę dzwonić, tutaj kolega
Dziwne.
dowiezie, czy jakoś tam można się skontaktować, zadzwonić, porozmawiać i można nabyć takich ptaków fajnych. Fajne winery. Tutaj już za ciemno już rozłapywane są. Fajne żabki takie.
No, brewkę jest.
Głowa ładna za to.
No, głowa fajna, tylko że...
No coś za coś, nie? Ale i pieniądz widzisz to. Jak po 200 czy po ile, no to
Co to?
żeby miał brew ciemno, to już by 500.
22.
No dokładnie, no dokładnie, no.
To ile do zapłaty za nią?
Nie, to już na wizji to już mówił 200, tak? <laughs> No.
To z jajkami w porządku z nią? Niesie?
Tak, tu nawet nie wiem, chyba, bo mi od niej samiec padł, no nie? Nie, od niej młodych nie mam. Młode chyba poszły już wszystko, nie?
Fajne ptaki. Także można zadzwonić tutaj, się dogadać.
Także w Wyszkowie słaby rynek był wczoraj. W Nowym Dworze też słaby był. U nas na razie jest po szóstej, trochę ludzi jest. Także o, już sprzedana ładna samiczka. To też twoje są? Te białogłówki w jakiej cenie masz?
Po stówie.
Po stówce mamy takie białogłówki. Fajne, czerwone na krótkich dziobach. Czarne. Fajne, fajne. Nefek biały jest. Nefki białe fajne są. I tutaj fajny jest białogłówek na ładnych oczach jasnych.
Tutaj młode. Tak, po tej stronie.
A te nefeczki, jaka cena?
Po 100.
Po stówce, tak? Fajne białe po stówce. A to para jest?
Młode, ciężko powiedzieć.
A to młoda. To ile ich jest? Trzy, tak?
Trzy sztuki są.
Trzy. Możesz wyjąć jednego? Pokażemy tutaj. Takie newki po stówce mamy na Grajewie. Fajne obwody białe. Bielutkie. Gładkie oczywiście. To jeszcze z tych starych ras takie na tej głowie. Bez korony, nie? O, dzięki kolego. Fajne ptaki ma tutaj. Tu takie perłowe jeszcze białogłówki są. Ładne. Po stówce. Maściuchy jeszcze są. Czarne. A te czarne jaka cena?
Które?
Te maściuchy?
To dwie stówki.
Dwie stówki. Z rana tutaj mamy. Tu mamy wiedeńskie. A jaka cena za wiedeńskie?
Nie wiem, czy para jest, ale...
150 za parę?
Nie.
150 za parę, widzicie?
One sparowane elegancko i młode. Para ile? Ja tutaj sporo dałem, ale
150 zł, zaraz ja, bo ja tutaj nakładam rękawiczkę. 150 zł takie wiedeńskie mamy.
Nie wiem, no mnie interesuje samiec, bo ja mam samiec.
Za parę, za parę, za parę.
Parę. Nie, samego to. Bo który samiec?
Jest para takich.
Bo ten samiec czy taki?
Wszystkie winerkowate i para jest tych szumlowatych.
Ten trudniejszy.
Takie Budapeszty mamy kończate parę.
Kurde, nie?
Cześć.
Siema.
Ile te Andrzej Budapeszty?
200 zł chcę.
Dwie stówki mamy tutaj takie Budapeszciki.
No. Jeszcze.
Kończate. Też miłe takie ptaki.
Nie masz tam żadnej
Krymy.
Ja też.
Wiedeńskie, mówię, ciemne.
Leweczka, nie?
150 zł to cena taka jeszcze w miarę jest, takie gołębie. 150 za parę. Także zapraszamy na rynek Grajewo. Ulica Dworna, zaraz za Media Expert. Tu jeszcze jest para egierskich.
A te algierskie ile?
No myślę, że też 200, nie?
Dwie stówki egierskie.
No.
Też na fajnych oczach białych. Także za ciemnego, za ciemna. Takie ptaki jeszcze. To można nabyć, bo później już może nie być ich. Dwie stówki. Tu jeszcze niosą. Pocztowe. Pocztowe po ile masz?
Po 10, po 20.
Po dychu. Po 10, po 20 pocztowe mamy.
No bo kurwa, mam dwa samce, to nazbierać je, kurwa.
Tu omskie.
Tam się przebierać ich.
Omskie Budapeszty na wiankach łapciate.
30.
No właśnie, a ja mam dwa samczyki, miała być para, dwa samczyki, no.
Po ile te łapciate? Tomek, po ile te łapciate masz?
Tak? Po 25 za siwa, a żółte po 3 dychy.
Po 30 żółte, po 25 siwe na wianeczkach, na łapciach.
To sprzedasz czy nie?
Nie, jeszcze
Nie?
Budapeszty.
pomyślę.
Dobra.
Jeszcze tutaj kolega ma do sprzedania 30 egierskich, tak?
Tak, no.
30 egierskich i 40 Budapesztów. Cena jak wszystkie to 70 ponad sztuk, jak wszystkie to po 20 zł mówił. Można tutaj, Tomek, numer telefonu możesz podać?
517
517 543
543 378.
378. 30 egierskich, 40 parę tam jest Budapesztów, żółte i siwe Budapeszty.
20 murzynów.
I 20 murzynów jeszcze jest.
20 murzynów i 20 jasnych.
I 20 jasnych, o. To można wszystko zabierać hurtem, kto tam by chciał, to można zabierać. Chłopak sprzedaje po zmarłym ojcu ptaki. Kapucyny jakieś widzę. Białobówki. Białopierśne, wowrzańskie. To twoje ptaki? Nie. Nie ma, gdzieś poszedł. No nic, dobra, trzeba kończyć pierwszą część. Się rozwidni, to nagramy drugą. Ja mam też tam parę sztuk do sprzedania, to muszę też wyjąć swoje. Dobra, pozdrawiam.